Dzięki tej metodzie japońskie czterolatki potrafią mnożyć. Jako liczbę dwadzieścia jeden rysujemy dwie kreski, a troszkę niżej jedną kreskę. Jako liczbę dwadzieścia trzy prostopadle rysujemy dwie kreski, a troszkę dalej trzy kreski. Następnie liczymy miejsca przecięcia się tych dwóch kresek. W tym miejscu są trzy przecięcia, więc piszemy liczbę trzy. Na górze jest sześć przecięć, a na dole dwa, więc dodajemy do siebie sześć plus dwa, wychodzi osiem. Po lewej stronie są cztery przecięcia, więc liczba to cztery. Wynik tego zadania to czterysta osiemdziesiąt trzy. Ile to jest sto dwadzieścia trzy razy trzysta dwadzieścia jeden? Czyli tak jak poprzednio rysujemy kreski zgodnie z liczbą, czyli jedna, dwie i trzy kreski. Następnie prostopadle rysujemy trzy, dwie i jedną kreskę. Tak jak wcześniej liczymy przecięcia. Jest trzy przecięcia, więc wynik to trzy. Następnie osiem, czternaście, osiem i trzy. Liczba czternaście nie może tak zostać. Musimy przesunąć. Z czternastki bierzemy jeden i dodajemy do ośmiu. Wychodzi dziewięć. Wynik to trzydzieści dziewięć tysięcy czterysta osiemdziesiąt trzy. Kolejny przykład. sto dwa razy dwadzieścia trzy. W miejscu zera rysujemy niewidzialną kreskę. Jej przecięcia nie będą miały znaczenia w wyniku. Czyli tak jak widać wychodzi sześć, następnie cztery, ponieważ trzy przecięcia są z zerem, więc ich nie liczymy. Następnie liczby to trzy i dwa. Wynik to dwa tysiące trzysta czterdzieści sześć. Mamy dla Was też kilka innych sposobów na mnożenie i dzielenie. Oglądajcie!